W tej lekcji zaprezentuję dwie kolejne litery języka arabskiego. Pierwszą z nich będzie litera ra. Druga będzie bardzo podobna, jednak na górze będzie miała kropkę. Litera ra w języku arabskim będzie reprezentować nam dźwięk R. R. Litera zay, bo tak nazywamy tą literę, będzie reprezentować dźwięk Z. Ra, zay. Ra, zay. Ok. Są to litery słońca, tak jak wspomniałem już kiedyś, jest ich około 13 lub 14. Co to znaczy? To znaczy, że zaimek określony al na początku wyrazu będzie przybierał jedną z form danej litery. Jeżeli dany wyraz będzie zaczynał się od dźwięku ra, L będzie przyjmować tutaj formę R. Ar, rajul, az-zaira. W taki sposób. Zobaczmy. Ok, teraz kilka funkcji i kilka form, jakie mogą przybrać te dwie litery w danym wyrazie. Kilka tak zwanych kombinacji. Litera zębowa, czyli ząb plus litera zębowa plus dźwięk ra daje nam taką kombinację, czyli tak, litera zębowa plus litera zębowa i plus dźwięk r. Zwróćmy uwagę, dźwięk ra i dźwięk zay wychodzi poza tą linię, na której piszemy dane litery w języku arabskim, czyli litera zębowa plus litera zębowa plus dźwięk ra. Może być to ba, może być to ta, ra. Ważna informacja jest również taka, że litera ra i litera za nie łączy się z kolejną następującą literą. Są to litery tak zwane odłączone. Odłączone stoją albo samodzielnie, albo w połączeniu tylko z prawej strony. Kolejna kombinacja to dźwięk mim plus litera zębowa plus dźwięk ra daje nam taki schemat. Mim na początku wyrazu plus litera zębowa i plus dźwięk ra. Plus dźwięk ra. Czyli mim plus litera zębowa, może być to ba, i plus dźwięk ra. Tak to wygląda. Kolejna kombinacja to kiedy mamy lam w połączeniu z literą zębową I w połączeniu z dźwiękiem ra. Daje nam to taki tutaj schemat, taką kombinację. Lam w pozycji początkowej plus litera zębowa i plus dźwięk ra. Powiedzmy, że znowu ba. Lam, B i R. I litera sin, która była w przedostatnich zajęciach, plus litera zębowa i plus dźwięk ra, daje nam to taki schemat. Sin, prawda, plus litera zębowa i plus dźwięk ra. Litera zębowa, powiedzmy, że to będzie dźwięk ja, tu mamy dźwięk sin lub nawet shin. Ok, zajmijmy się teraz wersją danej litery w poszczególnych wyrazach. Litera ra i litera za, niezależnie od tego, gdzie będzie stać, czy na początku, czy w środku, czy na końcu, będzie przyjmować tą samą wersję. Tak samo będzie wyglądać. Na razie to zmażmy. I zacznijmy tutaj od zapisania kilku wyrazów zawierających dźwięk ra lub dźwięk za. Masrur. Masrur, mim w pozycji początkowej plus shin plus dźwięk ra z dzisiejszej lekcji, który wychodzi poza linię tą, na którą piszemy litery. Wiemy, że dźwięk ra nie łączy się z lewej strony z następującą literą. Teraz słyszymy dźwięk wow, który reprezentuje samogłoskę u. Również jest to litera rozłączna, nie łączy się i ponownie dźwięk ra. Cały wyraz masrur. Masrur oznacza taki wdzięczny, radosny, wdzięczny, radosny, czyli my, a, tutaj samogłoska na górze, s, dźwięk shin, dźwięk ra, r, dźwięk wow i dźwięk r. Dwa razy dźwięk ra. Kolejny wyraz mitr. Znowu m, czyli mi w pozycji początkowej, plus litera zębowa t lub ta i pozycja końcowa dźwięku ra. Przy tym, że m musi mieć tu jeszcze samogłoskę i, żeby nam wyraz powstał mitr, a bardzo zbliżony wyraz do języka polskiego oznacza metr. Metr. Kolejny wyraz lira, czyli lam w pozycji początkowej plus litera zębowa i plus dźwięk ra i plus pozycja końcowa tamarmuta, które nam dało tutaj dźwięk, dawało nam dźwięk a. Cały wyraz L plus I plus R i plus tamarbuta, która daje dźwięk A, lira. Tak samo tłumaczymy w języku polskim. Jedna z walut pochodzących z krajów arabskich. Ziara. Tutaj już na pozycji początkowej słyszymy dźwięk zay, zay, czyli dźwięk reprezentujący nam literę albo Głoskę z. Następnie mamy i, czyli ja, w połączeniu z dźwiękiem alif. Kolejna rzecz to j, r i tarmarbuta ponownie a. Cały wyraz tak, czyli zay, czyli z, i, a, albo razem ia, zija, dźwięk ry, ry i dźwięk a, zijara. Zijara to znaczy odwiedzać, czasownik odwiedzać. Czyli mam tak, masrur, mitr, lira, zijara. Kolejny zestaw wyrazów to Iran. Jak zapiszemy Iran, słynne miejsce w krajach arabskich? Alif plus Hamza na dole daje nam dźwięk i. Kolejny dźwięk to dźwięk ja, który również symbolizuje dźwięk i. Zatem daje nam to alif plus Hamza i, daje nam to długą samogłoskę i. I teraz w wymowie słyszymy ry, czyli ra, dźwięk ra i alif. Widzimy, że ra nie łączy się z następującą literą. Alif również się nie łączy, więc pozycja końcowa dźwięku n na końcu i mamy alif i, długie i nam to daje, r, a i n. Iran. Iran, nie trzeba tłumaczyć. Sajara, dźwięk S w pozycji początkowej, czyli shin, s. Już tłumaczę, o co tu chodzi. Mamy tak, mamy dźwięk ja i mamy alif i mamy jeszcze tutaj szaddę, która nam podwajała następującą tutaj nad czym stała, to nam podwajała ten dźwięk. W przypadku będzie podwajany dźwięk J albo I. I dźwięk R i ta marbuta na końcu. I mamy taki wyraz, przy tym, że tu musi być jeszcze samogłoska A. Czyli S, A, J dwa razy. No to mamy Sa, J dwa razy, Sa, Ja, znowu alif, dźwięk R i tamarbuta A. Sajara, samochód w języku arabskim. Sajara, szahr, szahr. Teraz tutaj zapiszemy pozycję początkową, ale dźwięku shin, czyli trzy kropeczki na górze, podobne do dźwięku sin, ale trzy kropki na górze. Shin plus, było kiedyś taka wstążka, oznaczała na pozycję środkową dźwięku h, czyli sz, a, h i pozycja końcowa dzisiejszej litery to r. Cały wyraz. Szahr oznacza miesiąc, miesiąc, szahr. Marra, marra. Możemy? Mamy Iran, Sajara, Szahr.
Kolejny wyraz marra. Pozycja początkowa dźwięku mim. Pozycja środkowa dźwięku ra z dźwiękiem shadda, który nam podwaja dźwięk ra, i ta marbuta w pozycji końcowej dająca dźwięk a. Cały wyraz my a, o, sorry. My a, ry, ry, a. Marra oznacza czas w języku arabskim. Marra. Rajs, rajs. Dźwięk ra w pozycji początkowej plus tutaj hamza w połączeniu z literą zębową daje nam dźwięk A, długie A, czyli R plus A i tutaj widzimy zwarcie krtaniowe charakterystyczne przez hamzę. Mamy ja i pozycja końcowa dźwięku S. Cały wyraz ra i w tym przypadku będzie hamza, którą zaznaczaliśmy takim apostrofem. Później dźwięk I i pozycja końcowa dźwięku S. Rais. Rais oznacza prezydenta, szefa lub głowę państwa. Wiele ma znaczeń. Murur. Murur, przedostatni wyraz. Murur, czyli pozycja początkowa dźwięku mim plus dźwięk ra plus dźwięk wow i plus dźwięk ra. Widzimy trzy litery, które z prawej strony nie łączą się z niczym. Znaczy dwie, bo ra jest powtarzana. Cały wyraz tutaj pasowałoby jeszcze charakterystyczny dla samogłoski u taki dźwięk nad dźwiękiem mim, więc mu, ry, u, murur i to oznacza, o, można powiedzieć, ruch jakiś, prawda? Ok? I jeszcze moglibyśmy, zwróćmy uwagę, tutaj mamy jedną spółgłoskę, samogłoskę i spółgłoskę, które z prawej strony nie łączą się z niczym. Można by zapisać jeszcze taki wyraz, czyli tak, ły. W pozycji początkowej wow reprezentuje nam dźwięk ły. Później mamy dźwięk z, zay, czyli z dzisiejszej lekcji. Później alif, znowu się nie łączy. Później dźwięk ra i później tamarbuta. Znaczy wszystkie z tych liter są pisane oddzielnie. Żadna z nich nie łączy się z poprzednią. Każda z tych liter jest literą tak zwaną rozłączną, czyli nie łączy się tutaj z poprzednimi literami. Łazara. Łazara, cały wyraz, czyli ły, a, Z, A, dźwięk ra i dźwięk tamarbuta. Łazara. Czyli mamy marra, czas, rais, murur, powiedzmy, że to jest ruch, i łazara. Łazara, o tutaj można powiedzieć, że to jest jakieś ministerstwo. Tak to możemy wytłumaczyć. Czyli w tej lekcji przedstawiłem dźwięk ra i dźwięk zay. Dwie litery kolejne języka arabskiego.